Czy wierzysz, że moc Boża może zmienić Twoje życie w jednej chwili? Coś niezwykłego ma się wydarzyć właśnie teraz. W tym momencie wiary i modlitwy zapraszam Cię, abyś otworzył swoje serce i doświadczył pokoju, który tylko Bóg może dać. Witaj w tej duchowej podróży, w której razem będziemy szukać uzdrowienia z chorób i ukojenia dla niespokojnych serc. Gdy słuchasz tej modlitwy, wiedz, że Boża obecność jest prawdziwa i działa w Twoim życiu, nawet teraz. Nieważne, jak wielki jest Twój ból lub jak ciężkie są Twoje troski, Bóg jest tutaj, aby przynieść ulgę i odnowę. Pozwól, aby te słowa dotknęły Twojej duszy i przyniosły nadzieję na to, co wydawało się niemożliwe. Tak jak słońce wschodzi każdego ranka, tak samo Boża łaska odnawia się dla Ciebie dzisiaj. Rozpocznijmy tę modlitwę z sercem pełnym wiary i ufności, że Pan już działa w Twoim życiu. On leczy tych, których serca są złamane, i opatruje ich rany. Psalm sto czterdzieści siedem, trzy. Ten fragment przypomina nam, że Bóg jest naszym kochającym opiekunem, tym, który przychodzi do nas, gdy jesteśmy osłabieni. On rozumie nie tylko ból naszego ciała, ale także udręki naszych serc. Medytując nad tymi słowami, jesteśmy zaproszeni, aby powierzyć Mu nasze troski i rany, wierząc, że Pan ma moc, by przynieść ulgę i odnowę. Wszechmogący Panie, przychodzimy przed Ciebie, uznając, że tylko Ty jesteś godzien wszelkiej chwały i uwielbienia. Ty jesteś Stwórcą nieba i ziemi, tym, który podtrzymuje wszechświat swoją potężną ręką. Choć tak wielki, Panie, wybierasz zamieszkać w naszych sercach i otaczasz nas swoją miłością. Jesteś światłem, które rozprasza ciemność i siłą, która podtrzymuje nas w trudnych chwilach. Dziś wywyższamy Cię z całego serca, bo Twoja wierność trwa na wieki. Ojcze, Twoja dobroć jest jak rzeka, która nigdy nie wysycha, przynosząc życie tam, gdzie był pustynny krajobraz. Twoja łaska dosięga nas, gdy najmniej na nią zasługujemy, a Twoja miłość podtrzymuje nas nawet w najtrudniejszych momentach. Jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi, schronieniem, którego szukamy pośród burz. Wysławiamy Cię, ponieważ w Tobie znajdujemy pokój, siłę i odnowę dla naszych dusz. Każdy oddech, który bierzemy, jest odbiciem Twojej nieskończonej dobroci. Panie, Twoja obecność jest cenniejsza niż złoto, a Twój pokój przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. Nawet gdy stajemy w obliczu trudności, wiemy, że to Ty kroczysz obok nas. Twoja moc jest niezrównana, a nic nie jest poza Twoim zasięgiem.
Wywyższamy Cię, bo jesteś lekarzem lekarzy, tym, który uzdrawia zarówno ciało, jak i ducha. Jesteś źródłem życia i powodem naszej nadziei. Jak pasterz troszczy się o swoje owce, tak Ty nas strzeżesz i prowadzisz bezpiecznymi ścieżkami. Nawet gdy się oddalamy, jesteś cierpliwy i sprowadzasz nas z powrotem do swojej miłości. Jesteś Bogiem, który zna nas dogłębnie, a mimo to kocha nas bezwarunkowo. Wysławiamy Cię, bo każdy szczegół naszego życia jest pod Twoją opieką. Panie, jesteś schronieniem, w którym możemy spocząć w pokoju. I gdy Cię uwielbiamy, uznajemy, że bez Ciebie jesteśmy jak łodzie dryfujące na pełnym morzu. Z Tobą znajdujemy kierunek, cel i bezpieczeństwo, bo Twoja ręka prowadzi nas w każdym momencie. Niech Twoje imię będzie wywyższone teraz i na zawsze, bo Twoja dobroć nigdy nie zawodzi. Jesteśmy wdzięczni, bo w Tobie mamy wszystko, czego potrzebujemy. Wysławiamy Cię z całej siły naszych serc. Panie, gdy myślimy o naszych bólach i wyzwaniach, przypominamy sobie, że tylko w Tobie znajdujemy prawdziwe uzdrowienie. Ludzkość szuka ulgi na wiele sposobów, ale to w Twojej obecności odnajdujemy odpoczynek dla naszych dusz. Rany ciała i serca wydają się wielkie, ale ufamy, że Twoja moc jest większa. Jesteś Bogiem, który uzdrawia wszystkie choroby i przywraca to, co wydawało się stracone. Dlatego dziś oddajemy Ci nasze bóle, wierząc w Twoje działanie. Choroba, czy to fizyczna, czy emocjonalna, nie ma ostatniego słowa w naszym życiu. Ojcze, wiemy, że w Chrystusie znajdujemy zwycięstwo nad wszelkimi ograniczeniami i cierpieniem. Nawet w obliczu trudności wierzymy, że każdy ból ma większy cel w Twoich rękach. Wzywasz nas, abyśmy ufali, nawet gdy nie widzimy natychmiastowego rozwiązania. Panie, chcemy powierzyć Ci całe nasze jestestwo, aby Twoje uzdrowienie mogło w pełni się w nas objawić. Są chwile, kiedy nasze serca są niespokojne, przestraszone i bez kierunku. Ale Ty jesteś Bogiem, który mówi: uspokójcie się i wiedzcie, że ja jestem Bogiem. Twój głos uspokaja burzę życia, a Twoja miłość usuwa wszelki lęk. Dziś szukamy pokoju, który tylko Ty możesz dać, pokoju, który nie zależy od okoliczności. Ojcze, chcemy odpocząć w pewności, że panujesz nad wszystkim. Panie, wiemy, że są rany, które tylko Twój dotyk może uzdrowić. Niektóre z nich są niewidoczne dla ludzkich oczu, ale są znane Tobie. Każda łza, którą wylewamy, ma dla Ciebie wartość, a każdy nasz krzyk jest przez Ciebie słyszany. Naucz nas ufać Twojemu czasowi i celowi, nawet gdy nasze siły wydają się wyczerpane. Chcemy otworzyć nasze serca, aby przyjąć Twoje uzdrowienie i Twój pokój.
A gdy rozważamy tę prawdę, powierzamy Ci każdy szczegół naszych trosk. Uznajemy, że potrzebujemy Cię we wszystkich dziedzinach naszego życia, zarówno w chwilach radości, jak i w chwilach bólu. Ojcze, wiemy, że jesteś wierny, aby nas podtrzymać i całkowicie o. Dziś wierzymy, że działasz, nawet zanim zobaczymy rezultaty. Tobie powierzamy wszystko z pełnym zaufaniem. Ukochany Ojcze, w tym momencie wołamy do Ciebie z całego serca, prosząc, abyś wyciągnął swoją potężną rękę nad naszym życiem. Panie, stawiamy czoła wyzwaniom, które wydają się niemożliwe do pokonania, ale wiemy, że dla Ciebie nie ma rzeczy zbyt trudnych. Spójrz na nasze potrzeby, Panie, i przynieś rozwiązania, które mogą pochodzić tylko z Twojej mocy. Ty jesteś Bogiem, który otwiera drzwi tam, gdzie nie ma drogi, i ufamy, że już działasz na naszą korzyść. Panie, składamy przed Tobą każdą chorobę, która nas dotyka, czy to na ciele, czy na duszy. Wołamy o uzdrowienie, bo wierzymy, że Jezus już wziął na siebie wszystkie nasze bóle i choroby. Ojcze, dotknij każdej komórki naszego ciała, odnów to, co zostało uszkodzone i przynieś życie tam, gdzie jest słabość. Wiemy, że Twoje słowo ma moc przynieść przemianę i prosimy, aby wypełniło się ono dziś w naszym życiu. Poza bólami ciała, Panie, wołamy o odpowiedzi, które uspokoją nasze serca. Czasami pochłaniają nas wątpliwości, niepokoje i lęki, które oddalają nas od Twojego pokoju. Prosimy, abyś przyszedł ze swoją obecnością i dał nam jasność, by zrozumieć Twoje cele. Niech usłyszymy Twój łagodny głos, prowadzący nas wśród niepewności. Ojcze, wierzymy, że masz odpowiedzi na każde z naszych pytań. Panie, wiemy, że jesteś Bogiem, który działa we właściwym czasie. Nawet gdy nie widzimy wyjścia, wierzymy, że przygotowujesz coś wielkiego. Daj nam cierpliwość, aby czekać, i mądrość, by rozpoznać Twoje drogi. Nie chcemy być prowadzeni przez własne zrozumienie, ale przez światło Twojej woli. Dlatego prosimy, prowadź nas, Panie, i pokaż nam, co mamy robić. Wiemy, że słyszysz nasze modlitwy i dlatego pozostajemy pewni, że działasz. Każde wołanie, które kierujemy do Ciebie, dociera do Twojego tronu, a Twoja wierność zapewnia nas, że nie zostaniemy opuszczeni. Dlatego powierzamy Ci wszystkie nasze troski, wiedząc, że w Tobie są doskonałe odpowiedzi. Dziękujemy Ci, Ojcze, bo zanim jeszcze zobaczymy, możemy ufać, że najlepsze dopiero nadejdzie.
Ukochany Ojcze, w tej chwili wznosimy nasze serca w zaufaniu, pewni, że jesteś wierny, aby wypełnić każdą ze swoich obietnic. Jeszcze zanim zobaczymy rezultaty, wybieramy dziękować Ci, bo wiemy, że działasz na naszą korzyść. Twoje słowo zapewnia nas, że wszystko współdziała ku dobremu dla tych, którzy Cię miłują, i dlatego odpoczywamy w Tobie. Panie, składamy naszą ufność w Twojej dobroci i mocy. Nawet pośród przeciwności uczymy się wielbić Cię, bo wiemy, że jesteś suwerenny nad wszystkim. Każdy szczegół naszego życia jest pod Twoją kontrolą i to daje nam pokój. Nie musimy się bać jutra, bo wiemy, że Ty już przygotowałeś drogę. Panie, dziękujemy Ci, bo Twoja ręka jest nad nami, przynosząc uzdrowienie, prowadzenie i odnowienie. Niech nasze zaufanie do Ciebie nigdy się nie zachwieje. Ojcze, ogłaszamy, że ufamy Twoim planom, nawet gdy wydają się inne niż nasze. Wiemy, że Twoje drogi są wyższe i doskonałe, i dlatego wszystko powierzamy Tobie. Dziękujemy Ci, bo Twoja wola jest dobra, doskonała i przyjemna, i wiemy, że zawsze dąży do naszego dobra. Nawet w walce uznajemy, że Twoja obecność nas podtrzymuje i wzmacnia. Panie, dziękujemy z góry za zwycięstwo, które już się przygotowuje. Twoje słowo uczy nas, aby chodzić wiarą, a nie widzeniem, i dziś wybieramy żyć w ten sposób. Każda modlitwa, którą wypowiadamy, jest pełna pewności, że nas słyszysz i działasz. Ojcze, dziękujemy, bo możemy ufać, że Twoja odpowiedź jest zawsze najlepsza, nawet gdy nie wszystko rozumiemy w tej chwili. I z tą ufnością w naszych sercach prosimy teraz o Twoją mądrość na każdy krok, który musimy podjąć. Dziękujemy Ci, Panie, bo w Tobie znajdujemy siłę i prowadzenie. Niech nigdy nie zapomnimy, że jesteś naszym schronieniem i twierdzą w każdej chwili. Tobie składamy całą naszą wdzięczność, bo wiemy, że Twoja miłość do nas jest niezmienna i wieczna. Panie, wobec wyzwań, przed którymi stoimy, wołamy o Twoją mądrość, aby podejmować właściwe decyzje. Wiemy, że nasze własne zrozumienie jest często ograniczone, ale Twoje słowo zapewnia nas, że jeśli poprosimy o mądrość, dasz ją obficie. Potrzebujemy rozeznania, które pochodzi od Ciebie, Panie, aby zrozumieć, co jest najlepsze i podążać według Twojej woli. Prowadź nas swoim światłem na każdym kroku, abyśmy mogli Cię uwielbiać we wszystkich naszych wyborach. Ojcze, wiemy, że ludzka siła jest ograniczona i często czujemy się słabi i niezdolni, ale w Tobie znajdujemy siłę, aby iść naprzód, nawet gdy wszystko wydaje się trudne.
Twoje słowo przypomina nam, że wszystko możemy w Chrystusie, który nas wzmacnia. Dlatego prosimy, abyś odnowił nasze siły jak u orłów, abyśmy mogli nadal trwać mocno na naszej drodze. Nie chcemy się poddawać, Panie, lecz wytrwać w Twojej obecności. Daj nam, Panie, ducha odwagi i determinacji, abyśmy mogli stawiać czoła każdej bitwie z wiarą. Wiemy, że z Twoją siłą możemy pokonać przeszkody, które pojawiają się na naszej drodze. Nawet w najtrudniejszych sytuacjach wierzymy, że Twoja moc daje nam zdolność do zwyciężania. Niech nigdy nie zapomnimy, że jesteś źródłem naszej siły, Bogiem, który się nie męczy i nie ustaje, lecz odnawia tych, którzy pokładają w Tobie nadzieję. Panie, pośród naszych zmagań prosimy także, abyś pomógł nam być mądrymi w naszych słowach i działaniach. Niech wszystko, co robimy, odzwierciedla Twoją miłość i łaskę. Naucz nas słuchać, zanim zaczniemy mówić, działać z cierpliwością i ufać Twojemu czasowi. Daj nam mądrość w relacjach z innymi ludźmi i w prowadzeniu życia w sposób, który przynosi chwałę Twojemu imieniu. Niech każdy nasz krok będzie prowadzony przez Ciebie. A gdy szukamy Twojej siły, Panie, prosimy również, abyś odnawiał naszą nadzieję w każdym momencie naszej wędrówki. Pomóż nam patrzeć poza trudności i dostrzegać obietnice, które masz dla nas. Dziękujemy Ci, że wiemy, iż Twoja siła i mądrość są zawsze wystarczające. W Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, aby iść naprzód, pewni i wzmocnieni. Panie, często napotykamy chwile, gdy nasze siły zawodzą, a nasza wiara zostaje wystawiona na próbę. Ale dziś, Ojcze, prosimy, abyś odnowił naszego ducha swoją obecnością i przypomniał nam o Twoich obietnicach. Wiemy, że nie jesteśmy sami, bo jesteś Bogiem, który kroczy z nami w każdej chwili. Wzmocnij naszą wiarę, Panie, abyśmy mogli stawić czoła każdemu dniu z odwagą i odnowioną nadzieją. Ojcze, Twoje słowo mówi nam, że ci, którzy ufają Panu, odnawiają swoje siły. Dlatego wybieramy ufność w Tobie, wierząc, że w Twoim czasie wszystko ułoży się ku dobremu. Naucz nas spoczywać w Twojej wierności, wiedząc, że nigdy nie zawodzisz. Nawet gdy okoliczności próbują nas zniechęcić, pomóż nam skupić wzrok na Tobie, sprawcy i dokończycielu naszej wiary. Panie, inspiruj nas, abyśmy trwali niewzruszeni nawet wobec przeciwności. Niech pamiętamy, że trudności, które napotykamy, są tymczasowe, ale Twoja dobroć jest wieczna. Każdego dnia odnawiaj w nas pewność, że Twoja łaska wystarcza na każdą naszą potrzebę.
Daj nam odwagę, aby iść dalej, i siłę, aby nie rezygnować, bo wiemy, że Ty jesteś z nami. Pomóż nam pamiętać, Panie, że nie jesteśmy zdefiniowani przez nasze zmagania, lecz przez Twoje zwycięstwo w naszym życiu. Ty powołałeś nas, abyśmy byli więcej niż zwycięzcami w Chrystusie i to zachęca nas, aby iść naprzód. Gdy pojawiają się wątpliwości, niech Twój głos nas prowadzi. Gdy dotyka nas zniechęcenie, niech Twoja obecność nas podnosi. W Tobie znajdujemy siłę, aby stawić czoła każdej sytuacji. A odnawiając naszą wiarę, nadal szukamy Twojej obecności w każdej podejmowanej decyzji. Dziękujemy Ci, Ojcze, bo Twoje słowo jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Niech zawsze pamiętamy, że w Tobie jesteśmy wzmocnieni i zdolni. Tobie niech będzie cała chwała, bo jesteś naszym wsparciem w każdej chwili. Panie, wywyższamy Cię, bo jesteś Bogiem wiecznym, niezmiennym i godnym wszelkiej chwały. Ty jesteś Stwórcą wszystkiego, co istnieje, tym, który podtrzymuje wszechświat swoją potężną ręką. Mimo swojej wielkości wybierasz, aby nas kochać i wołać po imieniu. Jesteś źródłem wszelkiego życia, schronieniem w czasach trudności i skałą, która nigdy się nie chwieje. Wysławiamy Cię, bo Twoja dobroć i wierność nigdy nie zawodzą. Ojcze, Twoja wierność jest jak solidny fundament, podtrzymujący nas w każdym kroku, który stawiamy. Nawet gdy okoliczności są trudne, ufamy, że Twoja obietnica trwa na zawsze. Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi, który troszczy się o każdy szczegół naszego życia z miłością i cierpliwością. Twoja obecność przynosi nam bezpieczeństwo nawet pośród burz życia. Wysławiamy Cię, bo w Tobie znajdujemy odpoczynek dla naszych dusz. Panie, Twoja sprawiedliwość jest doskonała i odzwierciedla Twój święty i nienaganny charakter. Jesteś Bogiem sprawiedliwym, ale także miłosiernym, okazującym łaskę tym, którzy się nawracają. Twoja dobroć wzywa nas, abyśmy ufali Twoim planom, nawet gdy nie rozumiemy ich w pełni. Twoja ręka nas prowadzi, a Twój głos pociesza nas pośród niepewności. Wysławiamy Cię, bo jesteś Bogiem, który kocha i troszczy się o nas z doskonałością. Twoja moc, Panie, jest nieograniczona i wykracza poza nasze ludzkie zrozumienie. Jesteś tym, który stworzył niebo i ziemię, Bogiem, który czyni niemożliwe możliwym w naszym życiu. Nie ma nic, co byłoby poza Twoim zasięgiem lub zbyt trudne dla Ciebie. Wysławiamy Cię, bo wiemy, że w Twojej sile znajdujemy odwagę, aby stawić czoła każdej sytuacji. Jesteś Bogiem cudów, twórcą naszej nadziei. A wysławiając Twoje atrybuty, odnawiamy się i umacniamy, aby iść naprzód z wiarą.
Twoja dobroć inspiruje nas do wdzięczności, Twoja siła daje nam odwagę, a Twoja mądrość oświetla naszą drogę. Panie, nie ma nikogo takiego jak Ty, godnego całej chwały, czci i uwielbienia. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości i Twojej obecności. Tobie, Panie, składamy całą naszą adorację i wdzięczność. Ukochany Ojcze, w tej ostatniej chwili oddajemy Ci wszystko, czym jesteśmy i wszystko, co mamy. Uznajemy, że bez Twojej obecności nic nie możemy uczynić i że nasze życie znajduje sens jedynie w Tobie. Przynosimy przed Ciebie nasze bóle, nasze lęki i nasze troski, ufając, że wszystko jest w Twoich rękach. Ty jesteś Bogiem, który zamienia niemożliwe w rzeczywistość i dlatego wszystko powierzamy w Twoje ręce. Tobie oddajemy całą naszą ufność i nadzieję. Panie, wiemy, że Twoje plany są większe i lepsze od naszych. Dlatego wybieramy zaufanie, nawet gdy nie rozumiemy drogi. Powierzamy naszą przyszłość w Twoje ręce, pewni, że Twoja wola jest dobra, doskonała i przyjemna. Prosimy, abyś nadal prowadził nas swoją mądrością i wzmacniał swoją łaską. Dziękujemy Ci, Panie, że jesteś Bogiem, który troszczy się o każdy szczegół naszego życia. Ojcze, oddajemy również w Twoje ręce życie tych, których kochamy, prosząc, aby Twoja ochrona i Twój pokój spoczęły nad nimi. Niech nasze domy będą pełne Twojej obecności, a nasze rodziny zjednoczone w Twojej miłości. Panie, troszcz się o tych, którzy są w potrzebie, wyciągnij swoją rękę do tych, którzy wołają o pomoc. Wiemy, że w Tobie jest zaopatrzenie, uzdrowienie i odnowienie dla każdego. Ufamy, że nic nie umyka Twojemu kochającemu spojrzeniu. Panie, dziękujemy Ci, że możemy odpoczywać w Twoich obietnicach, wiedząc, że one nigdy nie zawiodą. Twoja wierność nas podtrzymuje, a Twoje słowo prowadzi nas w każdym kroku. Dlatego wszystko powierzamy w Twoje ręce, pewni, że działasz na naszą korzyść. Dziękujemy, że w Tobie znajdujemy schronienie i pokój, nawet pośród burz. Tobie oddajemy nasze serca, wiedząc, że zawsze jesteś z nami. Ojcze, składamy wszystko w Twoje ręce, pewni, że Twoja wola jest dobra, doskonała i przyjemna. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej chwały, a Twoje imię niech będzie wywyższone we wszystkim. Dziękujemy Ci za Twoją obecność, za Twoją łaskę i za Twoją wierność, która nigdy nie zawodzi. Tobie składamy wszelką chwałę i uwielbienie z sercami pełnymi wdzięczności. Amen. Pomódlmy się wspólnie modlitwą, której nauczył nas Jezus. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego, bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Amen. Zastanów się przez chwilę, która dziedzina Twojego życia wymaga dziś większego oddania Panu. Pozwól, aby ta modlitwa wybrzmiała w Twoim sercu, przynosząc pokój i odnowę, byś mógł stawić czoła wyzwaniom z ufnością w Bogu. Nieważne, przez co przechodzisz, pamiętaj, że On jest z Tobą w każdym kroku. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, podziel się w komentarzach swoją prośbą lub świadectwem. Zjednoczmy się w wierze i wstawiajmy się jedni za drugimi. Skorzystaj również z możliwości obejrzenia inspirujących przesłań, które są dostępne na ekranie końcowym. Wybierz jedno z nich i kontynuuj wzmacnianie swojej drogi wiary. Nie przegap jutrzejszego wideo, bo Bóg ma dla Ciebie przygotowane kolejne błogosławieństwa. Dziękujemy, że jesteś z nami w tej duchowej podróży. Niech łaska Pana towarzyszy Ci dziś i zawsze. Amen.